Jeśli myślałeś, że dziwactwa twojego psa kończą się na oblizywaniu łap czy gonieniu własnego ogona, czeka cię niespodzianka, bo to, co teraz zobaczysz, sięga jeszcze głębiej w emocjonalny świat twojego czworonożnego przyjaciela. Od nieoczekiwanych reakcji na głośne dźwięki po zaskakujące instynkty odziedziczone po dzikich przodkach, każde działanie ma swój cel. A kiedy zaczniesz rozpoznawać te silne sygnały emocjonalne, nie widzisz już tylko zwierzaka. Widzisz lojalnego przyjaciela komunikującego się w jedyny znany sobie sposób. W tym filmie kontynuujemy naszą podróż w głąb ukrytych znaczeń zachowań twojego psa. Zatem koniecznie polub i udostępnij ten film znajomemu, który szaleje za swoim psem. To naprawdę pomaga nam dostarczać wam jeszcze więcej świetnych treści. Zostań z nami do końca, bo to, co zaraz odkryjesz, może zmienić twój sposób postrzegania psa na zawsze.
Drżenie na dźwięk głośnych hałasów.
Grzmi burza, wybuchają fajerwerki i nagle twój pies zaczyna się trząść, nerwowo chodzić w te i z powrotem lub chować się pod łóżkiem. To nie jest udawanie, to instynkt przetrwania. Psy mają o wiele czulszy słuch niż my, ludzie, i odbierają głośne dźwięki jako atak. Ich ciało zalewa adrenalina. Serce zaczyna bić szybciej. To biologiczny alarm. W pobliżu może czaić się niebezpieczeństwo. W naturze głośne dźwięki często sygnalizowały obecność drapieżników lub nadchodzącą burzę. I nawet dziś te instynkty są wciąż obecne. Ale twoja spokojna obecność, delikatny głos, przytulne miejsce do schowania się może stać się dla nich kotwicą. Jak bezpieczna przystań, niczym swojska chata. Jesteś ich schronieniem w czasie burzy, tym, komu ufają, gdy świat wydaje się przytłaczający. Nie bagatelizuj ich strachu, szanuj go. Pomóż im poczuć się bezpiecznie, a nigdy nie zapomną, kto był przy nich, kiedy najbardziej potrzebowali spokoju.
Trzęsienie głową.
Szybkie potrząśnięcie głową może wydawać się niegroźne, ale częste trzęsienie może być wołaniem twojego psa o pomoc. Coś jest nie tak. Psy trzęsą głowami, aby pozbyć się dyskomfortu, często z powodu infekcji ucha, wody w uszach, a nawet alergii. Ich uszy, wrażliwe i złożone, są ważne dla równowagi i percepcji. Na wolności pies z ograniczonym słuchem był w niebezpieczeństwie, dlatego instynktownie chronią tę część ciała. Jeśli zauważysz ciągłe trzęsienie głową, zaczerwienienie lub nieprzyjemny zapach, nie czekaj. Delikatnie sprawdź ich uszy i skonsultuj się z weterynarzem. To mały gest, ale mówi twojemu psu: dbam o każdą część ciebie. A ta troska staje się częścią zaufania, które sięga głębiej niż słowa.
Zabawa w chowanego.
Dlaczego twój pies zakopuje twoją skarpetkę pod sofą? Albo chowa zabawki za poduszkami? To nie psoty, to instynkt. Na wolności psy chowały resztki jedzenia albo cenne znaleziska, żeby chronić je przed innymi zwierzętami. Dzisiaj wciąż czują potrzebę ochrony tego, co jest dla nich ważne, a czasami to, co pachnie tobą, staje się bezcenne. Jeśli twój pies chowa twoje rzeczy, może chce mieć twój zapach blisko siebie. To jak pamiątka, prawie tak dobra, jak stary t-shirt od ulubionego piosenkarza, niczym koszulka z podpisem Maryli Rodowicz. To ich sposób na powiedzenie, to przypomina mi ciebie. Chcę to mieć blisko. Zamiast ganić, daj im specjalne zabawki, które mogą chować do woli. To prawie jak szukanie wielkanocnych jajek, tylko na odwrót. Oboje poczujecie się bardziej związani, a twoje pranie też może być bezpieczniejsze.
Skomlenie, gdy pies jest sam.
Zamykasz drzwi. Chwilę później ciche skomlenie rozbrzmiewa w domu. To nie manipulacja, to smutek. Psy to zwierzęta stadne. W naturze rozłąka może oznaczać niebezpieczeństwo lub porzucenie. Pozostawione same, wiele psów odczuwa stres, tęsknotę, a nawet panikę. To ciche skomlenie to ich sposób na powiedzenie tęsknię za tobą. Wracasz? Ćwiczenie krótkich rozstań, zapewnienie zabawek i włączenie uspokajającej muzyki może złagodzić ich niepokój. Ale przede wszystkim uspokój je. Każde powitanie, nieważne jak krótka była rozłąka, wzmacnia ich poczucie bezpieczeństwa. Dla twojego psa twój powrót nigdy nie jest rutyną. To wszystko. Tarzanie się w trawie lub dziwnych zapachach. Twój świeżo wykąpany pies znajduje plamę brudu i tarza się w nim. Dlaczego? To nie bunt, to instynkt. Dzikie psy tarzają się w silnych zapachach, aby ukryć swój zapach przed ofiarą. Albo żeby wysłać wiadomości do swojej watachy. To była strategia i sposób wyrażania siebie. Dzisiaj zachowanie twojego psa nadal ma swoje korzenie w tych pierwotnych instynktach. Mogą cieszyć się doznaniami zmysłowymi, znaczyć swoje terytorium lub po prostu celebrować wolność. Nawet jeśli nie jest to idealne tuż przed przybyciem gości, pamiętaj, w tym niechlujnym momencie twój pies uzewnętrznia swoją dziką naturę. I ta radość, ta beztroska, to piękne. Tylko miej pod ręką szampon dla psa. Szczekanie na lustra lub ekrany. Nagle twój pies zaczyna szczekać na telewizor albo warczy na lustro. Nie są zdezorientowane. Próbują zrozumieć świat, który nie działa według zasad zapachu. W naturze zwierzęta polegają na węchu tak samo jak na wzroku, więc ruszający się obraz bez zapachu Podejrzane. Twój pies może to postrzegać jako zagrożenie, inne zwierzę albo po prostu coś nieznanego. Szczeniaki robią to częściej, ponieważ wciąż uczą się, co jest prawdziwe, a co tylko odbiciem. Z czasem i przyzwyczajeniem większość psów zdaje sobie sprawę, że telewizor nie ukradnie im zabawek. Do tego czasu trochę uspokojenia i odwrócenia uwagi może zdziałać cuda. Dyszenie bez upału. Twój pies dyszy, ale nie jest gorąco. O co chodzi? Dyszenie to nie tylko regulacja temperatury, to także wentyl emocjonalny. Kiedy psy są zaniepokojone, nadmiernie pobudzone lub niepewne, dyszą, aby się uspokoić. To jak wzięcie głębokiego oddechu w stresującej chwili. Rozejrzyj się, czy są jakieś głośne dźwięki, obcy ludzie, nieznane miejsca. Twój pies może przetwarzać to wszystko poprzez swój oddech. Pomóż mu znaleźć spokój, zachowując dystans swoim głosem lub po prostu swoją obecnością. W takich momentach stajesz się jego systemem uspokajającym, jego strażnikiem spokoju.
Strach przed odkurzaczem.
Jest dzień sprzątania, a twój pies znika, odkurzacz wyje, a on chowa się, jakby nadchodziła burza. Dla niego tak właśnie jest. Odkurzacze wytwarzają dźwięki o wysokiej częstotliwości i wibracje, które przytłaczają wrażliwy słuch psa. Dodaj do tego nagłe ruchy, a wydaje się, że odkurzacz żyje i jest nieprzewidywalny. Niby jak odkurzacz z reklamy Zelmera. Dla psa to nie tylko maszyna, to potwór. Aby złagodzić jego strach, zacznij oswajać go z odkurzaczem z daleka. Używaj smakołyków, mów spokojnym tonem i nigdy nie zmuszaj go do interakcji. Albo po prostu pozwól mu uciec w bezpieczne miejsce. Szanowanie jego wrażliwości to dowód miłości. I miłość, nie hałas, to co zapamięta. Odwracanie się do ciebie plecami. Twój pies siedzi nieruchomo, odwrócony do ciebie plecami, twarzą do drzwi. Czy cię ignoruje? Absolutnie nie. W psim świecie odwrócenie się plecami jest oznaką głębokiego zaufania. To jak głos zaufania, niczym w Sejmie. To mówi: nie muszę cię obserwować, bo wiem, że ty mnie pilnujesz. Jak prawdziwy anioł stróż. Ten cichy gest ma wielką moc. To znaczy, że czuje się na tyle bezpiecznie, by się zrelaksować, opuścić gardę i patrzeć przed siebie, niczym na meczu reprezentacji. Kiedy twój pies patrzy przed siebie, jednocześnie pełni wartę i chroni ciebie w zamian. Jak mały piesek stróżujący, niczym bohater filmu Sami Swoi. Następnym razem delikatnie połóż rękę na jego grzbiecie. To twój sposób na powiedzenie: ja też cię pilnuję. Wracasz do domu.
Wchodzisz, a twój pies przeciąga się, wyciągając przednie łapy i unosząc wysoko ogon. To nie tylko leniwe powitanie, to radosne zaproszenie do zabawy, gest zakorzeniony w ekscytacji i uczuciu. To przeciągnięcie się sygnalizuje radość, zaufanie i zachętę do interakcji. Tak jakby mówił: cieszę się, że wróciłeś, pobawmy się razem. To ich sposób na powiedzenie: tak się cieszę, że jesteś, spędźmy razem trochę czasu. W watachach ten gest promuje jedność i zabawę, niczym wspólne odtańczenie poloneza na rozpoczęcie imprezy. W domu oznacza to, że jesteś dla nich najważniejszym wydarzeniem dnia, jak wygrana naszej reprezentacji w ważnym meczu. Odpowiedzcie im kontaktem wzrokowym, delikatnym głosem albo głaskaniem. Ta chwila, taka prosta, taka czysta, to sposób twojego psa na powiedzenie, że jego serce, nawet po godzinach rozłąki, nigdy nie opuściło twojej strony, jak prawdziwy przyjaciel na dobre i na złe. Każde szczeknięcie, przeciągnięcie się, skomlenie i machanie ogonem to nić w pięknym, złożonym języku twojego psa. To nie tylko zwierzęta domowe, to rodzina, strażnicy emocji i mistrzowie niewypowiedzianej ekspresji. Z twoim psem nie chodzi tylko o jego zachowanie. Chodzi o zbudowanie więzi, która wykracza poza słowa. Więzi zbudowanej na empatii, lojalności i bezwarunkowej miłości. Bo dla twojego psa jesteś wszystkim. Ich światem, ich pocieszeniem, ich największą radością. Jeśli ten film pomógł ci lepiej zrozumieć twojego czworonożnego przyjaciela, zostaw komentarz poniżej. Napisz, które zachowanie psa poruszyło cię najbardziej. A jeśli spodobał ci się ten temat, koniecznie zobacz film, który wyświetla się teraz na ekranie. Zagłębia się on jeszcze bardziej w emocje i ukryte instynkty twojego psa. Obejrzyj go zaraz, żeby nie przegapić żadnej wskazówki, którą twój pies próbuje się z tobą podzielić. Do zobaczenia tam.